Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku serii Dark Souls 2, gdzie to przeszliśmy Koloseum, które nie pamiętam, jak się nazywało. Chociaż przed chwilą się teleportowałem z Majuli, gdzie naprawiłem swoje dwa pierścienie i za pozostałe te, no, dusze kupiłem klejnoty życia. Nic nie ulepszałem w statystykach, nigdzie. Porozmawiajmy z tym kimś malutkim.
What is it? Oh. You trot along home. What is it? Oh.
Za wiele to mi nie powiedziałeś. Czyli co, tu nic ciekawego nie ma już w Koloseum? No jakoś tam mrocznego ducha mi nie przypomina. Zwycięstwo albo śmierć. Czyli tutaj wychodzi na to, że już nic nie ma. Czekajcie, tam coś jest czy nie ma? Było? Wydawało mi się, zdawało. No, no. Hop. Hop. O, udało się. O. <clears throat> Gdzie to nie zauważyłem? Ja tu przyszedłem, bo myślałem, że może ściana jest. Jakaś niewidoczna czy coś. <laughs> Ja nie myślałem, że tego. Da się tego. Tędy przejść. No, ale jakoś... Co tu mamy? Tutaj, no widzę, że tutaj. Hop. Hop. Chociaż jeszcze mogło tutaj być coś ukrytego. Dobra, mniejsza z tym. Chociaż kurde, Explore mnie tak ciekawi, żeby tutaj poszukać wszystkich ukrytych ścian. Naprawdę, gdybym tak może nie nagrywał, to bym wszędzie poszukał. Chociaż może... Nie wiem, żebyście mieli o wiele, wiele dłuższe odcinki. To co, tutaj już nic więcej nie ma? To to było? Ja się tyle męczyłem. Myślałem, że jakieś podziemia, coś będą. Może coś tu się otworzyło, ale nie wiem. To jeszcze mogę raz pociągnąć? Nie mogę. <clears throat> Tak, tutaj nic już nie ma. Co? A tu nie ma żadnej dźwigni, nie widziałem jej. A tu jeszcze nie popatrzyłem, czy nie ma jakichś ukrytych ścian, ale wątpię. Się kurde nie pamiętam, bo niektóre właśnie się otwierają za pomocą tego ataku. Inne za pomocą tego, jak to się nazywa.
No tutaj wygląda tak, jakby miała być właśnie ściana. Przez przypadek F wcisnąłem. Dobra, tak tutaj nic nie ma. To idziemy do tych zatrutych ziem, a to było... Puszcza Cieni? Nie, to było Czyściec Nieumarłych, właśnie, Dolina Rżni. Zapomniałem stopera włączyć. Och, cholercie. Dobra, to teraz hop, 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 siup. Czekajcie, pozbędę się jej, pozbędę się jej, pozbędę się trucizny. Z tej trucizny się pozbyć z siebie. No, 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 prawie spadła, prawie spadła. Czemu mi rośnie, jak mi spadło? I od razu sobie... O, spada. Ustawię ten zielony punkt, bo tutaj się może przydać. Okej. Zaczynamy explore. Tylko tak, najpierw się z góry rozejrzyjmy, bo tutaj się chyba rozglądałem wtedy ostatnio. I mam tak, jeden olbrzym, skarb, skarb, skarb przejście, dwa skarby, tutaj skarb i tutaj skarb, okej. To mniej więcej wiemy co i jak, gdzie, kiedy i dlaczego. To pierw, panie, ty padasz. Hop, zaznacz się. Okej. Niby powinno trafiać w to i trafia. O i zajebiście, że trafia. Dobrze więc, teraz trzeba tutaj... Wskrzeszasz się? Znaczy się odnawiasz? Nie, ale coś zostawiłeś po sobie. Więc zróbmy hop. Odłamek tytanitu, bardzo fajnie. I teraz tak, tu, tu, hop, hop. Co tu mamy? Bezpieczna strefa, zgadzam się, jest tu bezpiecznie. Niknąca dusza, odłamek tytanitu. O, może być tutaj dużo odłamków. I teraz tak, tam, góra. Dobra, leci. Się będę przejmował. Tylko chodź tu do mnie.
Okej, tu jest jeszcze bezpieczniejsza strefa niż tam, bo tam się trochę zeszło, już się łapało. Czy jeszcze szkielety skrzeszają się, ale tego, wskrzeszają, wstają, ale nic tam takiego złego nie robią. Tam będzie droga, widzę. Dobra. Małe kładki, jedwabny kamień i coś tam jeszcze. No. No tego nie potrzebuję pąka. Bo dwa klejnoty niwelu. Jeden tego powoduje, że nie spada. O, <laughs> tu są jeszcze jakieś przejścia. Jeden powoduje, że tego niweluje, że no nie rośnie. To czy nie spada życie. A dwa powoduje, że całkowicie niweluje i się odnawia życie, więc nawet pąków nie potrzebujemy. Jest to nawet bardzo fajnie. Przewrót i coś tam jeszcze. Przewrót i tył, dobrze czytałem? Czyli znaczy, że jak skoczymy, to coś tu będzie pod spodem, albo jest przejście. Przejście chyba widziałem. Pachnąca stara gałąź i pochodnia. A, to możemy spetryfikowaną osobę odpetryfikować. <clears throat> Witaj. Wątpię, żeby ty był mimik, ale wolałem sprawdzić. Okej, nic nie ma. Czysty kamień. No dobra, fajnie. Co można od ciebie kupić? Coś ciekawego? <clears throat> O, no momento. Co ja wcześniej używałem? Kurde, zielony pąk nie jest na trucizna, na to, żeby mi się szybciej ładowało. Ale ja głupi jestem. Ale się we mnie uśmialiście. Widziałem, że coś tu nie pasuje. Kurde, fajnie, przydało mi się. Ciekawe, czy one wstaną, te szkieleciki.
Nie wstałem, dobra. O, skrzynia. Płomyk i boskie błogosławieństwo. Zobaczmy, czy teraz to zadziała. Zadziałało, dobra. Dlatego się coś mi nie zgadzało, że w ogóle nie niknie mi ta trucizna. Ech. <clears throat> No, jest wielkolud. Uch, nawet dwóch. A tam na coś biją. Na alarm. Na razie tu się wspniemy. I tu tylko mamy do zbierania. Urna uroków. Nie wiem, co to jest, ale zobaczę później. Stanowisko strzeleckie. O, mogę zaznaczyć, dobrze jest. Nie będziesz ścianę, tak? Palił, dobra. Ocenimy, bardzo dobra wiadomość. Moje wiadomości też ktoś ocenia, tylko nie wiem, co się teraz dostaje. W jedynce to się dostawało te... Nie dusze, tylko kukły człowieka. Tutaj sprawdzałem, jak mi oceniono. Miałem 13, mam nadal 13, więc to raczej nie kukły, nie wiem, co się dostaje. Dobra, tylko teraz jak tego dużego, drugiego się pozbyć, a nie dużego. Obydwaj byli duzi. No to mi coś robisz? Nie, uciekasz ode mnie. Czy ty nic mi nie robisz? Okej. Chociaż, czekajcie. Chociaż ja ci nie ufam. Ta, prawie mnie zabił i to by było najgorsze. Ziemia Estusa. Estus na szczęście nie trzeba tak oszczędzać jak w wcześniejszej części. Dla łucznika to jest idealne miejsce, żeby tego, bo można sobie nacelować. Ja się tak bawić nie mogłem. Ale silniejsze czary i... Po kłopocie? O, patrz, tam się ktoś skrył. Ciekawe, czy to będę mógł rozwalić, bo wygląda takie do rozwalenia. No bo po co by tej tamy czy czegoś pilnowali? A, faktycznie stoi tam, nie zauważyłem go.
Tutaj nic nie ma, tam jest wejście i bym chciał ciebie zaznaczyć, bo mnie czeka miła niespodzianka. Zginąłeś, tutaj jest... A, tam jest chyba tego, do podniesienia tej bramy, tej zapory. No, zapora to nie jest, bo to nie jest żadna woda, żeby rzeka płynęła czy coś. Hop, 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 hop. Ta innej drogi tak nie było. A myślałem, że ci koło obrót. Podniesie to? Tak, podnosi to. Ognisko? Powiedz, że bonfire. Yeah, bonfire! Jupi! Jesteś człowiekiem, jesteś człowiekiem, dobra. Taka fajna budowla. Zajebiście to wygląda. Mogę to zniszczyć? Nie. A jest tam coś na górze? Też nie ma. Dobra. Jedna droga tu. Tylko coś mi się zdaje, że to jest droga bez powrotu. To jest na razie może nie. Druga droga tam. Stamtąd przyszliśmy. Tu coś jest. Chyba że to będzie droga tutaj naokoło. Nie. Nie pasuje mi na tą drogę naokoło. Myślałem, że jakaś dziura czy coś. Ups, tu jest dziura. Tu jest wielkoludzik. Nawet dwóch wielkoludów. Tam jest jakiś z czymś tam. Dużo tych widzę. Okej, spoko. Dobra, na razie pójdziemy tą drogą, co mi się wydaje bez powrotu. Będzie napisane, że jest bez powrotu? Przede mną zasadzka, tak? I tu w prawo mogę iść. Ale tutaj mogę wrócić, dobra, ale z prawej nie wrócę, dobra, dobra. Aha, i pewnie łączy się z tamtym tunelem, okej. Zaraz tam pójdziemy. Jep, zasadzka jak się patrzy. Was słyszałem. Ło Boże, czterech ich!
Czterech to się nie spodziewałem. God damn it. Znowu pomalutku, bez pośpiechu. Huła. Jakoś dziwnie głowę przechylił. Okej, jednego mniej, reszta mnie goni, na spokojnie, oczywiście, jak na wojnie. Na pewno to jest jakaś ucieczka, albo będę musiał się teleportować za pomocą kości wiodącej do domu. Tylko właśnie lepiej teraz nie wpaść w któreś z tych otworów, bo można skończyć przebitymi tymi sierpami. Nie ma blokady. A, lipna ta strzałka jest. Dobra, to explore. I zbieramy wszystkie skarby. Kadzidło prostaka. Zielony pąk przyda się. Będę musiał sobie ich zakupić, bo głupio wydałem. Nie wydałem nic na kacie z tych zielonych pąków, aby mi się przydało. Ale tutaj musiałem zmarnować głupio. Ale jak można być tak głupim jak ja? Duży odłamek tytanitu. Tutaj oczywiście nic nie ma, chyba że ukryta ściana. Nie, nic się przede mną nie rozstąpia.
Okej, pięknie. Weź przedmiot. Duża dusza, rozjarzony klejnot życia. Przyda się. Uratowało mi na kacie. Aha, gdzie wyjście się znalazło? Tak, to jest to wyjście. Bardzo fajnie. I coś jeszcze było. Kadzidło sceptyka. Dobrze, więc... A, tu jeszcze jest dróżka. Cholera, zwiała mi jaszczurka. Gdybym miał inny czar ustawiony. God damn it. Pachnąca stara gałąź. Bardzo dobrze, przydaje się sporo teraz. Dobra, teraz pobiegniemy sobie do tej skrzyneczki. Hop. Trujący kamień, żywica zgniłej sosny. Przyda się. Teraz tak, ciekawe, czy coś tam będzie. Hop. A, to tu się wchodzi, okej. To było tylko to jedno tam? Nic więcej? Dobra, to zaskoczmy tutaj. Tutaj coś mamy. Okej, niech mnie leczy. Kurde, tak się ten zieleń się ze ścianą zlewa, że nic nie widzę. Ale chyba dobrze biegnę. Chyba biegnę w stronę tych olbrzymów. Tu już nic nie ma? Nie, nie wydaje mi się, że było. Dobra, tu już byłem. <laughs> Już się zaczynam gubić. Nie, bo tu jest za bardzo zielono. Tutaj człowiek bardziej na czuja biegnie. Kurde, coś jakby było tutaj, ale nie. Nie, nie, nie ma, dobra. Hej, cialutki. Dobra, tam jest jeszcze przejście.
Kukła i coś tam dymiące chyba. Ja was nie obchodzę z tego, co widzę. Dobra, i tam coś jeszcze było. Dobra, to polecimy jeszcze tam. Zanim ruszymy dalej. Da, Dame, nie patrzyłem na życie. Nie spojrzałem, że ona tego, życia już nie ma. O ja cię. Jaki fail. Jaki błąd na koniec. Nie wierzę w to. Dobra, tamta pułapka znowu będzie. Ale zaraz zobaczę, czy będą te otwarte w ogóle. Jak to się nazywa? Przejście, jak będą rozwalone, to bezpośrednio tam polecimy. Nie. Nie ma. Ale ryzyk fizyk. No zeskoczcie wszyscy. Dobrze. I to było to przejście. Wiem jedno. Nie zeskakiwać tutaj. Nie no, ale chciałem sprawdzić, bo może tam by coś było, tak? Jaszczurka zeskakiwała, to czemu bym ja miał nie zeskoczyć? Dobra, ile to się nagrywa? Około 20 paru minut. No cóż, to ruszymy tam, gdzie były te wielkoludy. 2 plus ten z młotem, czy z toporem wielkim. Tylko sobie naprawię pierścienie. Ale może ruszymy tam w kolejnym odcinku, bo ja nie wiem, ile mi się nagrywa, kiedy ja stoper włączyłem, jest 24, 5 minut będzie. Więc ja się z wami pożegnam przed Kowalem. Dziękuję wam wszystkim za uwagę w tym odcinku. Do usłyszenia w kolejnym i zobaczenia oczywiście moich zmagań z tym strasznym światem Dark Souls, a jednocześnie tak uroczym. Miłego dnia lub wieczoru. Pa, pa!